Najlepiej sprzedające się arabskie zimowe perfumy. Absolutnym hitem z zeszłego roku był Kayaan Classic. Bardzo bliski zamiennik dla Dior Homme Intense. Elegancki, wieczorowy, delikatnie pudrowy, seksowny, z podobną trwałością co Dior.
Kurwa jest wpyte.
Jeden powie dwie godziny, drugi osiem, w moim przypadku jest to około sześciu, a tak to wygląda według ludzi w internecie. Nie wierz mi, sprawdź sam. Lattafa His Confession. Na pewno należy im się nagroda za najbardziej wyróżniający się flakon. Własna kompozycja od Lattafy w podobnym stylu co poprzednik, lecz z większym pazurem, niczym doświadczona mamuśka. Waniliowa, wieczorowa, elegancka, minimalnie irysowa kompozycja z dodatkiem kadzidła, które nadaje mu jaj. Fragrance World Liquid Brun, czyli jeden z najlepszych klonów ever, gdzie podobieństwo do drugiego niszowego Parfums de Marly Althair sięga do nawet dziewięćdziesięciu pięciu procent. Słodka, pralinowa wanilia, którą przeleciało samcze drzewo gwajakowe. W pewnym sensie można powiedzieć, że jest to męski odpowiednik dla wiralowego Lattafa Hamra. Lattafa Kingdom for Men. Pierwszy i całkiem niezły zamiennik dla Le Male Elixir. Oprócz wiadomo niższej jakości mamy tutaj mniej miodu, mniej tytoniu, a więcej lawendy. Podobieństwo bym ocenił w okolicach osiemdziesięciu procent. Sprzedaje się dobrze, bo jest tani, trwały i był jednym z pierwszych zamienników eliksira.